Siema, w tym filmie wam pokażę już ostatnie tygodnie przed wielką stówą. Pokażę wam moje ostatnie treningi, ostatnie serie, no ogólnie jak ostatnio wyciskałem. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, możesz zostawić suba. Lecimy po tysiąc do końca roku. No i tyle, zapraszam już do oglądania. Tego dnia celem było zrobienie trzech serii po trzy powtórzenia ciężarem osiemdziesiąt pięć kilo. Teraz oglądacie właśnie pierwszą serię. Jak widzicie, pierwsza seria poszła w miarę łatwo. Teraz zobaczcie ostatnią serię osiem piątką. W ostatniej serii poszło znowu na trzy. Próbowałem zrobić czwarte powtórzenie, ale troszkę zabrakło. Teraz przechodzimy do kolejnego dnia. Przedostatni dzień stycznia miałem ambitny cel i chciałem zrobić maksa powtórzeń osiemdziesiąt kilo. Zobaczcie, na ile poszło. osiemdziesiątka poszła na siedem powtórzeń, co według kalkulatorów jeszcze nie daje stówy, tym bardziej, że odrywałem dupę od ławy, ale byłem zadowolony, bo miesiąc temu taka osiemdziesiątka szła tylko na trzy powtórzenia. Po zrobieniu osiemdziesiąt na siedem powtórzeń zrobiłem sobie jeszcze osiemdziesiąt siedem i pół kilo na raz. Potem zrobiłem ostatnią serię i dziewięćdziesiąt dwa i pół kilo na jedno powtórzenie. Mamy już luty, kilka dni wcześniej chciałem sprawdzić, jak poradzę sobie z osiemdziesiątką, a teraz sprawdzam, na ile pójdzie mi dziewięćdziesiąt kilo. Poszło tylko na dwa i to jeszcze ciężko, z czego nie byłem zadow-, zadowolony, ale postanowiłem spróbować jeszcze dziewięćdziesiąt pięć kilo, który był wtedy moim obecnym, y, maksem. Mimo zmęczenia udało mi się zrobić te dziewięć pięć, a potem zrobiłem jeszcze serię siedem pięć na sześć, żeby się spompować, lecz jej nie nagrałem. W tym dniu chciałem sobie zrobić serię osiemdziesiąt pięć kilo na cztery pięć powtórzeń.
Jak widzieliście, poszło ledwo na trzy, z czego nie byłem zadowolony. Stwierdziłem, że nie będę już robił na tej osiem piątce. Zrobię sobie dziewięćdziesiąt na raz, a potem dziewięć pięć albo dziewięćdziesiąt siedem i pół, którego jeszcze nigdy nie próbowałem. Więc założyłem dziewięćdziesiąt siedem i pół kilo, co byłoby moim nowym maksem i przybliżyłoby mnie już do stówki, no. To tylko dwa i pół kilo mniej niż stuwa. Zobaczcie, jak poszło. Jak widzieliście, dziewięćdziesiąt siedem i pół poszło. Może z oderwaniem pośladków i no średnią techniką, ale poszło, co mnie jeszcze bardziej motywuje i myślę, że to już jest kwestia tygodni, no. Do tego dwa i pół kilo mniej niż stuwa. Jak się dobrze zmotywuje, to myślę, że da radę pójść. Tutaj jeszcze na koniec odcinka wrzucę ostatnie wyciskanie, które nagrałem. I zrobiłem tutaj dziewięćdziesiąt kilo. Zobaczcie sami, na ile powtórzeń. Tydzień temu poszło na dwa. Jak widzicie, w tydzień zrobiłem progres z dwóch powtórzeń dziewięćdziesiątką na trzy powtórzenia. Wiadomo, ostatnio znowu oderwałem pośladki, ale mimo wszystko znalazłem jakieś siły, żeby zrobić to trzecie powtórzenie, gdzie, ty, <clears throat> gdzie tydzień temu ledwo co dwa zrobiłem. Teraz moim planem jest wyciskanie dużo kilo, ale w tych niższych zakresach i za dwa tygodnie będę gdzieś próbował tą stówę. Myślę, że może pójść, może nie z najlepszą techniką, ale już chcę mieć to za sobą i zakończyć tą drogę, ten etap, a teraz po prostu moim celem jest ją wycisnąć. To tyle w tym odcinku, widzimy się w następnym, możliwe, że już przy maksie sto kilo. No i tyle, siemano.